Ogóle jest zjawisko.
Jak
Ty w ogóle jesteś zjawisko.
Tak było dwadzieścia, ale kto to jest dwadzieścia cztery?
Wronostwór, Wronostwór to król pedofilii.
No no właśnie, tu jest sklep i co?
Każdy go zna, wszyscy są dla niego mili. Wronostwór, Wronostwór, to właśnie on.
Nie no, zobacz, zobacz co tam jest, no.
Patrzysz ma ten, patrzysz ma kartę. W rękach dzieci jest jego John.
Miał Heinekena.
Wronostwór, Wronostwór wspomina lata szkoły, gdy przed nauczycielem W F u leżał bardzo goły.
A wiesz, że teraz Wronostwór łamiesz prawo, bo nagrywasz nas bez naszej wiedzy.
Wronostwór, Wronostwór ma taką
Pozwiecie mnie do sądu.
Tak, pozwiemy cię do sądu.
jazdę, że kreuje się na pierwszego pederastę.
Pozwiemy cię do sądu, Wronostwór. Pozwiemy cię do sądu.
No, Wronostwór, się do sądu.
Wronostwór, pozwiemy cię do sądu. Tak.
Wronostwór, tak, ja nie.
Ja.
No wy po prostu jesteście pedały, no pedały tylko zwą do sądu.
Wronostwór, Wronostwór to agent C I A.
dwunastego sierpnia Wronostwór czeka w sądzie. Zajdziemy mu.
Dzieci wszystkie dotykają jego prącie. Wronostwór, Wronostwór to agent C I A.
Pierwszy, tak, pierwszy
To agent C I A.
Wronostwór,
Wronostwór, Wronostwór,
czerwca,
Wronostwór to pierwszy polski gej.
to agent C I A.
pierwszy czerwca, to jego jest właśnie dzień.
Wronostwór, Wronostwór, pierwszy w Polsce gej.
Dzień, pierwszy, pierwszy, to pierwszy czerwca jego dzień.
Wronostwór, Wronostwór, zna go cała Praga. Seks z pełnoletnimi to dla niego zniewaga. Wronostwór, Wronostwór, kobiet...
Małoletni to jego żywioł.
Wronostwór, Wronostwór, kobiet się nie tyka. Dla niego seks z dzieckiem to super muzyka.
Tak, i świetna Afryka. Afryka, Afryka. No.
Wronostwór, Wronostwór ciągle nas nagrywa, a potem będzie nasze dzieci podrywać. Wronostwór, Wronostwór, połamiemy mu kości.
No, no, nie ma tu miejsca. Tak.
Wronostwór nie ma dla dzieci litości.
Litości.
Tak, tak poetycko. Wronostworów jest dwóch, ściągam z drzewa, kolejny niemy buch.
O kurwa.
Wronostwór, Wronostwór gardzi cipkami. On bawi się z wszystkimi na osiedlu dzieciami. Ja się nie rymuje, nie poprawię.
Ale dziwkami byłoby lepiej.
Dzieciami, nie dzieciami, bo się cipkami.
Ale dziwkami gardzi. Dlatego zadaje się ze zwykłymi dziwkami. O, policja, ty, szmaty.
Wronostwór raz zakochał się w Celinie, lecz Pietruszyński kupił mu dynię.
A to był Halloween. Właśnie z tego morał.
Że, że Wronostwór dzieci przeorał.
Dlatego wszyscy rodzice, dzisiaj na, do was mówię, jakem myska, nie...
Ciebie przeorał.
Się w tym nie pogubię. Wronostwór, Wronostwór, Wronostwór.
Wrocław.
Płacze jego żona, bo on pokochał Andrzeja Samsona.
No tak. Tak.
Nie.
Nie mamy.
Nie, nie palimy. Bo nie palimy dlatego, że nas Wronostwór oduczył.
Bo on...
No nie pali.
A widzisz to, o to,
Bo on...
Stwór nie pali.
Za to na sobie
to jest zaleta.
Pali.
wali.
O.
Dlatego my wszyscy się boimy.
Bo z Wronostwóra ostro... Bo Wronostwórem ostro drwimy.
Tylko sobie drwimy.
Drwimy.
Wronostwór, Wronostwór ciągle nosi glany, bo jest tak naprawdę na umyśle pojebany. Wronostwór ciągle nosi koszulkę Iron Maiden, ponieważ gdy dzieci widzi, to czuje się jak Lord Vader. <laughs> Wronostwór, Wronostwór reprezentuje zło. Dzieciom mówi, zdrowie wam, ko, ko, ko.
Kokosa.
A to jest Kokos tutaj, pierwszy obrońca dzieci. On nawet wymyślił skwerek.
I przykładem świeci.
Nie świeci. Ten skwerek to się nazywa.
Gdy widzi Wronostwora, bije go butelką, ponieważ on jest popierdolonym Markiem Belką.
Tak. A ten skwerek, który Kokos wymyślił nam wszystkim, to jest berek.
I tam są teledyski. Wronostwór, Wronostwór pracuje w zakładzie pogrzebowym, bo tam ma fajne trupy i pomysły wpadają mu do głowy.
Kokos, kokos, małego makutasa. Robi nam tutaj, pięknie tym zawiasem.
Kokos, kokos, dużego makutasa. A ten, a, a Ligenza złapał z Wronostwórem Adidasa. Byli raz w przedszkolu i zrobili barabara. Potem każdy z nich się bardzo postarał. Nikt na uczelni tego nie zauważył. Jednak jeden wrocławiak mocno się odważył. Nakręcił z nimi film pornograficzny. Wszyscy oglądali. Widok nie był śliczny, ale jarali się i mocno się śmiali. Że, że Ligenza tak raz się spedalił. I już rozumieli jego dociski do kobiet, ponieważ Ligenza, Ligenzę boli bardzo jego zdrowie. Adidas z Wronostwórem mocno pozyskany.
Panowie zdrowy. Chodźcie tutaj, panowie, bo, bo tu już jeść musimy, bo to jest bardzo ważne dla każdego z nas.
Powoduje, że ma on na fiucie rany, który ma janko.
No.
Piwo pije.